Już.
To Zygzak McQueen. Przywitaj się, Zygzak. To jego powitalny fikołek. Zaraz wyleci z wyrzutni popisowo. Bardzo daleko. Teraz Złomek. Przywitaj się, Złomek. To jego popisowe przewracanie oponami powitalne. Teraz Złomek pojedzie. Ładnie. Teraz agent Sean McNish. Przywitaj się, Sean. To powitalny trik. Zaraz pojedzie. Przewróci się, ale to tylko jego fajnie. No. Teraz Jeff Corbett. Ten twardy wyścigowiec potrafi jeździć. Zaraz pojedzie. Ładnie. Teraz Francesco.
Musisz szybciej, bo znowu się nie zmieści.
Teraz Francesco. Przywitaj się. I teraz pojedzie. No, on tylko chciał zrobić fikołka. Teraz Raul Fara. Przyjedź, Raul. Ładnie. I pojechał. Teraz profesor. Przywieź się, profesorku. Dziękuję. To tylko był jego fikołek. A teraz piękna Lilia. Będzie to wybuch. Ładny fikołek. I amerykański agent. To jest zderzonko, ale nie bolało ich. Ale skarpeta. <laughs> Odbicie od Raula i Fredka. Dobry fikołek. Karla. Wiele to znaczy. Ze serca baron wierny pomocnik Baron Jack Trunkow. Dobry fikołek. Louis Ando.
Dobrze ci wyszło. Trochę Max Schnell. Ile już to robię?
Trzeba kończyć powoli.
2 minuty. To krótko. Wujek to boli. I ręką napęd. I ładnie. Pików widać. I stop. I wystrzelił. Teraz idziemy do moich ulubionych aut z gazety Auta, którą często kupuję i co miesiąc. Ten to wystrzelił. Zaraz będzie sesja moich ulubionych Hot Wheels. To jest pierwszy o imieniu Drifcik. Tak go nazwałem, to robi świetne hamowania w czasie driftu. To karta. Auto ma otwierany dach, co sprawia, że jest wyjątkowy. Driftu zaraz przejedzie się. Fajnie. To Spartan. Te koło daje mu napęd. Może dobrze spychać śnieg zimą, którą ma. Wielki skok. A teraz ostatni stran. Mój najnowszy Hot Wheels, który zaraz dla was wystartuje. I to cała gala moich ulubionych aut.